Po co mówimy do innych? Czasami, żeby opowiedzieć o swoim pomyśle, swojej pracy, swoim odkryciu. Jednak częściej mówimy, żeby przekonać do swojego pomysłu, żeby dostać lepsze warunki pracy, czy żeby spopularyzować nasze odkrycie. W trzech słowach mówimy, żeby zmienić. Zmienić opinię, zmienić działania, zmienić nawyki. Ale zmiana jest nieprzyjemna, ryzykowna, a bardzo często pozostanie w status quo jest po prostu miłe, bezpieczne, wygodne. Odpowiada za to druga bariera, czyli przywiązanie, a z angielskiego endowment. Jeżeli usłyszeliście kiedyś, za dużo już zrobiliśmy w tym temacie, żeby to teraz zmieniać. Zawsze tak robiłem i było dobrze, nikomu to nie przeszkadzało. Ja tak po prostu mam. Albo po prostu chcecie zmienić czyjeś działanie, to czas na dwa sposoby radzenia sobie z efektem przywiązania. Po pierwsze, ludzie boją się bardziej straty niż cieszą z korzyści. I choć język korzyści jest skuteczny, to im mocniejsze przyzwyczajenie, tym korzyści muszą wielokrotnie przewyższać obecne. Na przykład w jednym z eksperymentów wykazano, że co najmniej dwukrotnie większe korzyści są w stanie przekonać ludzi do zmiany. Dlatego, opowiadając o korzyściach, opowiadaj o nich tak, jakby to była strata. Na przykład, zamiast mówić, że inwestowanie pozwala zarobić lub oszczędzić pieniądze, powiedz, jeśli trzymasz pieniądze na koncie lub w gotówce, to każdego dnia tak naprawdę tracisz przez inflację. W trakcie roku twoje oszczędności maleją o 5%. Albo zamiast mówić, że zmiana diety poprawi ci zdrowie, powiedz, że jeżeli nie zmienisz tej diety, to najprawdopodobniej zachorujesz na miażdżycę. Jeżeli wydaje nam się, że obecny stan jest miły, bezpieczny i nic nas nie kosztuje, to trzeba właśnie pokazać, że brak zmiany będzie nas słono kosztować. Drugi sposób, żeby sobie poradzić z przywiązaniem, to obniżenie bariery wyjścia, czyli po prostu przekonanie, że zawsze można wrócić do poprzedniego stanu, jeżeli się po prostu nie uda. Na przykład powinniśmy wprowadzić 6-godzinny dzień pracy w firmie, bo podniesie to produktywność. Ale nawet jeżeli okaże się inaczej, to zawsze możemy wrócić do starego 8-godzinnego systemu. Z tej metody korzystają internetowi sprzedawcy, którzy oferują darmowy zwrot niepasujących butów czy ubrań, obniżając barierę wejścia. Podsumowując, jeżeli przekonujesz kogoś do zmiany przyzwyczajeń, nawyków czy poglądów, to podkreślaj, że brak zmiany słono kosztuje i że jeżeli się nie uda, to zawsze można się wycofać.